Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać Ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których Ci udzielono. W owym czasie powrócił Jezus mocą ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie. Abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym powołał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł. A oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii niech zbawią nasze dusze. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wieki wieków. Amen.
Wszyscy szanowni niedzielni słuchacze, począwszy od dzisiejszych jubilatów, chcemy pochylić się w tajemnicy dzisiejszego Bożego Słowa, ponieważ Ojciec Święty Franciszek, natchniony adhortacją apostolską swojego poprzednika Benedykta szesnastego, rozpoczynającego się od słów Verbum Domini, ustanowił tą trzecią niedzielę zwykłą w roku kościelnym, liturgicznym, niedzielą Bożego Słowa, co wystrój naszego Kościoła ma nam dzisiaj przypomnieć, uzmysłowić. I mottem tej dzisiejszej niedzieli jest zaczerpnięte z Psalmu sto dziewiętnastego hasło: pokładamy nadzieję w Twoim Słowie.
Wpisuje się to w rok święty, rok jubileuszowy, jak również dzisiaj w Ewangelii słyszymy, aby obwołać rok łaski Pana. To jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty, by przechodząc dzisiaj przez bramy święte w świątyniach wyznaczonych w całym świecie, można było uzyskiwać odpust zupełny, ale również uczestniczyć w tym świętym roku, który również ma swoje hasło Pielgrzymi Nadziei. Idąc więc dzisiaj za głosem ewangelisty Łukasza, pragniemy najpierw pochylić się nad dzisiejszą perykopą, by zobaczyć, że ona napisana jest i składa się z dwóch części. Pierwszą część jest prolog, czyli pierwszy rozdział, w którym ukazane jest nam, jak powstaje Ewangelia, czyli spisane Boże Słowo. W jakich etapach, czytając poszczególne fragmenty, poszczególne wersety dzisiejszej perykopy, rozpoczyna się od tego, że najpierw doświadczamy tego, co mówi i czyni Chrystus. W takim prostym przekazie jednego zdania to jest verbum et factum Christi Jesu. Czyli słowa i czyny Jezusa, które nie tylko widzieli apostołowie, doświadczali ich, ale również ci, którzy go słuchali i byli naocznymi świadkami tych wszystkich wydarzeń. Drugim etapem powstawania jest to, że ci, którzy widzieli, słyszeli, doświadczali i byli świadkami, teraz mają o tym zaświadczyć i sami o tym przypominać innym, gdy Chrystusa zabrakło już na ziemi. Teraz oni pełnią tą funkcję, przekazując kerygmat w Świętym Kościele i katechezę. Kerygmat to jest to przede wszystkim, że Pan Jezus, który zstąpił na ziemię przez to, że przyjął ciało z Maryi Dziewicy, wychował się w Nazarecie, umarł na krzyżu dla naszego zbawienia i zmartwychwstał. To jest najważniejszy przekaz działania Chrystusa na ziemi. A katecheza jest to, żebyśmy tą wiedzę, którą mamy i wiarę mogli umacniać i ją umnażać. Trzecim etapem jest to również, że mamy być tymi, którzy nie tylko spisują to, ale oni to rzeczywiście w tradycji poukładali według kolejności działań i również napisali księgi biblijne. Dlatego dzisiaj każdy z nas, wychodząc z kościoła, otrzyma Ewangelię albo Marka, albo Jana, w zależności od tego, jak będzie to również możliwe Uzyskania, żebyśmy stwierdzili, tak jak teraz patrząc na Ojca Świętego, który w Bazylice wręcza wszystkim lektorom i akolitom dzisiaj spośród świeckich wyznaczonych Pismo Święte, każdemu do ręki, żeby byli nie tylko głosicielami i świadkami. Ale ostatni, czwarty etap, pojawia się tam, dzisiaj będzie się pojawiać trzy razy taka czwórka, to tym czwartym i ostatnim etapem jest to, że my mamy być tymi, którzy oprócz słuchania mamy być tymi, którzy wypełniają, bo do nas została napisana ta Ewangelia, choć wiemy, że autorem jest dostojny Teofil. Ale w tłumaczeniu teologów, biblistów również możemy odnieść to do siebie ze względu na to, że słowo Teofil, a właściwie imię Teofil, to jest inaczej Teo i Fil, czyli przyjaciel Boga, miłujący Boga. Każdy z nas jest autorem więc, do którego pisze święty Łukasz, po to, żeby brał i czytał. I teraz, kiedy my już jesteśmy przepełnieni Bożym Słowem i przekonani do Niego, musimy przenieść się do Nazaretu, skąd pochodzi Jezus Chrystus, gdzie się wychował, i zobaczyć, jaka będzie reakcja tych, do których On przychodzi. Musimy jednak pamiętać, że po pierwsze, On już jest po chrzcie w Jordanie, gdzie ci, którzy byli razem z Nim nad brzegami Jordanu, usłyszeli o tym, że jest umiłowanym Bożym Synem i Jego mają słuchać. Jest po czterdziestu dniach na pustyni, kiedy nie je, nie pije, pości i jest kuszony przez szatana i wreszcie przychodzi z tą mocą ducha do Nazaretu. Przychodzi jakby na swoje pierwsze prymicje, czyli na taką pierwszą oficjalną formę, kiedy już wieść o nim rozchodzi się po całej okolicy i wszyscy wiedzą, kto to już jest Jezus, żeby przeczytać w synagodze słowa Pisma. Przedstawiciel synagogi, przełożony, wręcza mu zwój Pisma Świętego i wszyscy czekają, aż Jezus zacznie czytać. I natrafia na rozdział pięćdziesiąty ósmy i sześćdziesiąty pierwszy, pierwszy i drugi werset Księgi proroka Izajasza. Czyli spełniają się proroctwa dotyczące tego, że on te proroctwa odczyta. Nasz profesor matematyki siedzi tu z nami i można by powiedzieć, że jeden profesor z Ameryki, ze Stanów Zjednoczonych, matematyk i astrolog na dwóch uniwersytetach powiedział, że spełnienie tych ośmiu takich prostych proroctw dotyczących Jezusa to jest jak jeden do dziesięciu do potęgi siedemnastej, czyli jak jeden do stu miliardów, podejrzewam, jak się nie mylę. Matematyki kiedyś byłem dobry, ale teraz trzeba by szybko liczyć, ile tych tam zer jest. Można by powiedzieć, że te osiem proroctw, a Dokładnie dzisiaj powie, do kogo jest posłany i kim on jest. Czyta Jezus. I zaczyna od słów. Duch Pański spoczął na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym. I teraz będzie wymieniał grupy, do których jest posłany. Czyli Misja Chrystus, czyli jest namaszczony i posłany, czyli jest nie tylko Bożym posłańcem, ale jest Bożym pomazańcem. Ten, który jest rzeczywiście przez Boga wysłany do ludzi, żeby rzeczywiście spełniać, wypełniło się na nim proroctwo. Tych proroctw można by znaleźć wiele, od takich najprostszych, które wiemy, że musi się urodzić w Betlejem, musi być potomkiem Dawida, matka musi być dziewicą, musi być tym, który, którego przebiją też, choć Izajasz w jego czasach nie było śmierci przez powieszenie, ani przez zabicie w taki sposób, że będzie tym, który trzydzieści sterników wyznaczą jako za dobrego pasterza, wreszcie będzie pochowany między bezbożnymi, bo grób jego znajdzie się właśnie w taki sposób. I wiele proroctw o cierpiącym Jahwe można odnieść do Psalmu sześćdziesiątego dziewiątego czy dwudziestego drugiego i tam znaleźć cierpiącego sługę Jahwe. Ale on konkretnie, jako ten, który czyta dzisiaj proroctwo, będzie tym, który będzie mówił, do kogo on jest posłany. Do ubogich. I to nie chodzi o biednych ludzi materialnie, ale chodzi o tych, którzy, jak powie nasz polski piękny język, ktoś jest uboga, czyli człowiek, który zaufał Bogu bez reszty, ma wszystko w Bogu, w Bogu pokłada całą nadzieję. Posłany jest do tych, którzy są uwięzieni. I nie przez to, że są przestępcami, złodziejami, ludźmi, którzy siedzą w więzieniu, ale również posłany jest do tych, którzy są zniewoleni. A któż z nas jest człowiekiem bez wad? Mamy też w polskim powiedzeniu takim prostym, który jest bardzo konkretny i mówi nam, że nie ma domu bez złomu, nie ma ryby bez ości i człowieka bez złości. Wreszcie posłany jest również do tych, którzy są niewidomi. I tu nie chodzi o tych, którzy nic nie widzą świata, nie widzieli, nie widzą drugiej osoby, nie widzą ojca, matki. Ale tu chodzą o to, żeby tych, którzy nie widzą ani prawdy, ani Chrystusa, ani miłosierdzia, ani miłości, bo nie chcą tego zobaczyć. W naszym otoczeniu i pewnie w naszych rodzinach też są tacy, którzy mają jakby klepki na oczach i nie widzą tego wszystkiego, co się dzieje do dobra.
I wszystko w czambuł krytykują. I wreszcie ostatnia grupa to są uciśnieni. Są ludzie, którzy są również prześladowani, a w naszych czasach to nie chodzi o prześladowanie tylko przez złego ducha, ale czasem przez złych ludzi, którzy czy w pracy, czy nawet w otoczeniu, czy w naszym środowisku są tacy, którzy wyrządzają nam krzywdę, bo albo z zazdrości to robią, albo nie wiadomo z czego, bo nie chcą, żebyśmy byli lepsi niż oni. I kiedy Jezus oddaje ten zwój słudze, siada, to oni chcą, żeby tak jak kapłan Ezdrasz z pierwszego czytania, teraz wygłosił im kazanie, powiedział, co odnosi się do niego, a on spoglądał na nich, bo oni wszyscy, jak usłyszeliśmy, oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. A on tylko powie jedno krótkie zdanie. Dziś wypełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli na mnie. I jaka będzie reakcja? Wyprowadzą go na stok góry, na której Nazaret jest postawiony, i będą chcieli go strącić. Ale ponieważ Jezus zaczyna swoją działalność, to przejdzie między nimi i pójdzie dalej. Ale nad czym mamy się również zastanowić? Taką złotą myślą, złotą nicią tej dzisiejszej ewangelicznej perykopy jest przypomnienie nam, że Chrystus będzie używał słowa dziś. I to dziś jest słowem kluczem również, bo rozpoczyna się od tego, przypomnijmy sobie święta Bożego Narodzenia, kiedy Bóg posyła wiadomość do, do, przez anioła do ludzi, do pasterzy, żeby przyszli i zobaczyli Jezusa Chrystusa leżącego w pieluszkach. On w tym drugim rozdziale tej samej Ewangelii Łukaszowej powie: dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, Mesjasz Pan. Idźcie go zobaczyć. Dziś. W Ewangelii dnia dzisiejszego, tej niedzieli Bożego Słowa, również słyszymy: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Dziś na mnie powiedziano. Kiedy jeszcze raz powie to słowo dziś? Jako klucz, jako ważne zadanie dla człowieka. Kiedy spotka Zacheusza idąc z Jerozolimy do Jerycha i on, żeby zobaczyć Jezusa, wlazł na sykomorę, bo był niskiego wzrostu, a bardzo chciał go zobaczyć, to Pan Jezus stanie pod sykomorą i mówi: zejdź natychmiast. Chcę być u ciebie dzisiaj goszczony na kolacji.
Ale nie to słowo dziś z tego fragmentu jest ważne. Tylko dopiero jak jest uczta. Wszyscy oczywiście krytykują, że Pan Jezus poszedł do celników, grzeszników. Powiemy, że Zacheusz był celnikiem, czyli siedział w komorze celnej, zbierał podatki i nie tylko na tych okupantów, ale i do siebie do kieszeni. Tak naprawdę to był takim złodziejem, który również dla siebie coś zostawił. Nie można powiedzieć, że był pracownikiem Urzędu Skarbowego, ale no coś w tym stylu. Tylko że bardziej dbał o siebie i o swoją własną e, przyszłość. Ale kiedy tam doświadcza tej miłości Chrystusa, to Chrystus powie o nim, kiedy on przyzna się, że jest człowiekiem, który nie zasługuje na taką wielką dzisiaj otwartość Boga. Panie Jezu, połowę mojego majątku oddaję dla ubogich. A jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, to poczwórnie wynagradzam. I dziś powie o nim Jezus. Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Czyli ten dom został doświadczony Bożym miłosierdziem, Bożą miłością. I kiedy po raz czwarty usłyszymy słowo dziś, tak charakterystyczne i bardzo znaczące? Kiedy Pan Jezus wisi już na krzyżu. I ten dobry łotr, gromiąc złego łotra, który mówi do Chrystusa, wyzwól nas i siebie. Mówi, my ponosimy karę godną tego, cośmy zrobili, ale On sprawiedliwy umiera za to, że nic złego nie uczynił. I zwróci się do Niego, Panie Jezu, wspomnij na mnie, gdy będziesz w swoim królestwie. I otrzymuje odpowiedź. Dziś ze mną będziesz w raju. Dziś uczynię Cię świętym. Dziś będziesz tam, gdzie wszyscy chcą dotrzeć, bo będą szczęśliwi. Jeszcze dziś. Można by powiedzieć, że ten cały dzisiejszy ewangeliczny przekaz według świętego Łukasza pokazuje nam, jak powstał przekaz ewangeliczny. Skąd się wziął? Od słów Chrystusa i Jego czynów, przez spisanie, przez głoszenie Bożego Słowa, kerygmatu i katechezy i wreszcie tego, że my jesteśmy wszyscy odbiorcami i słuchaczami. Tylko jak my dziś tego słuchamy? I czy do nas to dociera, że to rzeczywiście proroctwa wypełniły się w Jezusie i za chwilę one spełnią się na ołtarzu? Bo będziemy w Wielki Czwartek, Wielki Piątek, sobotę i niedzielę. Czyli ten Chrystus umrze i zmartwychwstanie dla nas, by nas odkupić od złego, by być naszym Zbawicielem. Na koniec posłużę się modlitwą świętego Patryka, człowieka z Zielonej Wyspy.
I to będą słowa modlitwy, które odnoszą się do tych, którzy są od nas, mówią o nas, ale odnoszą się do tych, którzy z nami żyją. Chryste, bądź z nami. Chryste, bądź w nas. Bądź przy sterze naszego okrętu, bądź w sercach tych, którzy nas miłują i o nas myślą. Bądź w oczach tych, którzy na nas patrzą. Bądź w uszach tych, którzy nas słuchają i bądź w ustach tych, którzy do nas mówią. Byśmy w otoczeniu naszych najbliższych mogli powiedzieć, że Chrystus jest dla nas Mesjaszem, Zbawicielem, w którym wykonały się wszystkie proroctwa. Amen. Wierzę w jednego
Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa.